Zadanie dziewiętnaste. W zakładzie krawieckim są szyte poduszki dla zwierząt domowych. Praca w tym zakładzie trwa pięć dni w tygodniu, od poniedziałku do piątku, po siedem godzin dziennie. W dwa tysiące dwudziestym roku pierwszego marca wypadł w niedzielę i w tym miesiącu nie było żadnych dni wolnych, oprócz sobót i niedziel. W ciągu każdej godziny pracy szyto średnio trzy poduszki. Ile poduszek uszyto w tym zakładzie w marcu dwa tysiące dwudziestego roku? Zapisz obliczenia. Dobrze, na początek sam musimy sobie obliczyć jakby dni robocze. Wiemy, że pierwszego mar-, pierwszego marca wypadł w niedzielę. Ogólnie marzec ma trzydzieści jeden dni, czyli jak pierwszy był w niedzielę, drugi to w pierwszy tydzień był od drugiego marca do szóstego. E, następnie siódmy, ósmy to były dni wolne, ponieważ to było sobota, niedziela. Później prace odbywały się od dziewiątego do trzynastego. czternasty, piętnasty to był wolny. Następnie od szesnastego do dwudziestego. Tutaj mamy dwudziesty pierwszy, dwudziesty drugi wolny. Następnie dwudziesty trzeci, dwudziesty siódmy, dwudziesty ósmy, dwudziesty dziewiąty był wolny. No i nam zostały jeszcze trzydziesty, e, trzydziesty, trzydziesty pierwszy. Dobrze, więc policzmy. Tutaj było pięć dni, e, roboczych było pięć dni, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia dwa dni. Napiszę sobie tak w takim skrócie dni robocze. Dobrze, teraz przechodzimy dalej. E, dobrze, po siedem godzin dziennie i w ciągu każdej godziny pracy szyto średnio trzy poduszki, czyli siedem, w tym takim jednym dniu siedem godzin dziennie, trzy poduszki, czyli po prostu trzeba zrobić to siedem razy trzy, czyli tak na jeden dzień roboczy wypada dwadzieścia jeden, e, poduszek. No i teraz te dwadzieścia jeden poduszek należy wziąć razy dwadzieścia dwa dni robocze, czyli dwadzieścia jeden razy dwadzieścia dwa to się równa czterysta sześćdziesiąt dwie poduszki i to jest ostateczna odpowiedź, czyli ile poduszek uszyto w zakł-, tym zakładzie w marcu dwa tysiące dwudziestego roku? Uszyto czterysta sześćdziesiąt dwie poduszki.